Ela? Nereye gidiyoruz? Nereye? Kime gidiyoruz? Jak widzicie, dotarliśmy do Ankary po 5,5 godzinie jazdy z jednym przystankiem. Po lewej stronie ulicy znajdują się napisy witające w Ankarze, a to dlatego, że ta ulica, którą właśnie teraz jedziemy, jest to ulica prowadząca na lotnisko Ataturka w Ankarze. Moi teście mieszkają w dzielnicy Sarayköy, chyba tak się to nazywa. I ta dzielnica znajduje się niedaleko właśnie lotniska. A tu już wjechaliśmy właśnie do dzielnicy teściów. O, a ten oto samochód służy do zbierania odpadków jedzeniowych dla psów. I już jesteśmy blisko mieszkania domu teściów. O, proszę, pani tutaj na ulicy sobie z dzieckiem przechodzi. Bez pasów. Normalka w Turcji. Zaraz chciałam wam pokazać tutaj taką jedną lampę. O, jest ona po lewej stronie. Jak widzicie, ona nie stoi na chodniku, tylko na ulicy. Wyobraźcie sobie, że kiedyś ona stała na środku tej ulicy. Tutaj, gdzie są te żółte pasy. Jednak potem ktoś w końcu zmądrzał i ją przesunął. Cała logika budowania czegoś w Turcji. No ale już przywykłam. I w końcu dotarliśmy. Tak, tutaj po prawej widzicie, to jest blok teściów.
Jak widzieliście już po ujęciach z tego vloga, nie jesteśmy w Mersin. Dokładniej to jesteśmy w Ankarze. Dlaczego tam jesteśmy i dlaczego robię przebitki właśnie gadane z Mersin, już Wam wyjaśniam. Otóż pojechaliśmy do Ankary w marcu z okazji oficjalnego proszenia o rękę i zaręczyn brata mojego męża. I właśnie o tym chciałam dzisiaj do Was pogadać, żeby już na spokojnie, w domu, kiedy jest cicho i gdzie nie ma tabunu ludzi, o tym wszystkim opowiedzieć. Otóż zaręczyny w Turcji różnią się bardzo od tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni w naszej polskiej kulturze. No, w polskiej kulturze mniej więcej wygląda to tak, że mężczyzna prosi kobietę o rękę, czasami zdarza się coś takiego, nie wszyscy to praktykują, ale że przyszły właśnie pan młody prosi również o rękę swojej przyszłej żony, jej mamę i tatę. W Turcji jest to bardziej celebrowane i bardziej oficjalne. Otóż w Turcji, w kręgach, w których ja się obracam, wśród właśnie młodych ludzi, takie zaręczyny typowo między mężczyzną a kobietą, kiedy to facet prosi po prostu kobietę o rękę, nie są oficjalnymi zaręczynami. Parę traktuje się oficjalnie jako zaręczoną właśnie po tych oficjalnych zaręczynach tureckich. Ale właśnie przed zaręczynami tureckimi powinno się poprosić właśnie oficjalnie rodzinę panny młodej o jej rękę. I ta uroczystość nosi nazwę Isteme. Z tej okazji pan młody razem ze swoją rodziną, i to już w zależności od własnego jakby widzimisię, może się udać tylko z rodzicami i rodzeństwem, czyli tak z taką najbardziej najbliższą rodziną, lub może zaprosić właśnie na tę istemę o wiele więcej właśnie członków rodzin, czyli na przykład ciotki, wujków, dziadków i tak dalej. W naszym przypadku, w przypadku męża mojego brata, było tak, że to my byliśmy właśnie na tych zaręczynach, oczywiście teście, byli jeszcze dziadkowie i była jeszcze ciocia z wujkiem. Tak więc nie były to jakieś dzikie tłumy z naszej strony. Ze strony panny młodej już było więcej członków rodziny i rodzina pana młodego właśnie udaje się z oficjalną wizytą, zapowiedzianą wizytą do domu pani młodej. I wtedy w prezencie powinno się przynieść oczywiście bukiet kwiatów dla narzeczonej i I czekoladki, i taką tacę z czekoladkami właśnie w celu poczęstunku. No i te kwiaty i jak ta taca będzie wyglądała, to już zależy od naszego gustu, też głównie od gustu dziewczyny, bo może być tak, że to ona sobie po prostu zażyczy jakiś kolor, na przykład różowy lubi i tak dalej. Więc te rzeczy zanosimy ze sobą, przychodzimy w gości, tam siadamy właśnie w pokoju gościnnym. Wszyscy. Następuje zwykle taka niezręczna cisza, bo nikt nikogo nie zna, no i się zaczynają typowe pytania, co słychać, jak się Państwo mają i wszystkich po kolei się wypytują, wszyscy po kolei odpowiadają. I potem następna osoba, to jest dość śmieszna sytuacja w Turcji, bo co z tego, że wszyscy w pokoju słyszeli niedawno, że mam się dobrze, że wszystko okej u mnie, bo ktoś inny mnie o to zapytał, to potem za chwilę pyta się mnie inna osoba i też wszyscy słuchają, co odpowiadam, więc to jest taka śmieszna sytuacja właśnie w przypadku składania wizyt i odwiedzin w Turcji. No i w Isteme, jak już wspominałam w moim innym filmie o kawie tureckiej, bardzo ważną rolę pełni właśnie kawa turecka, bo z tej okazji przyszła panna młoda, czyli narzeczona, parzy kawę dla rodziny i dla swojego przyszłego męża, kawę, żeby właśnie poczęstować gości i żeby też jakby udowodnić, że tą kawę po prostu potrafi parzyć, więc się nadaje na żonę. Natomiast właśnie dla pana młodego, dla swojego narzeczonego parzy ona specjalną kawę z dodatkiem soli. Często ta kawa jest podawana na takiej bardzo ładnej tacy, w bardzo ładnej filiżance, żeby to wszystko jakby miało ładniejszy, bardziej uroczysty wydźwięk. A to wszystko po to, żeby właśnie pan młody, czyli damat, miał udowodnić, jak dzielnie pijąc tą obrzydliwą kawę, jak bardzo kocha swoją wybrankę. No i właśnie o rękę nie prosi sam pan młody, tylko głównie przemawia najstarszy z rodu albo ewentualnie ojciec i tak dalej. No i mniej więcej ta formuła brzmi, że wszyscy tutaj się zebraliśmy po to, przyszliśmy tutaj z wizytą po to, żeby oficjalnie poprosić o rękę tej i tej dziewczyny z błogosławieństwem Boga, z naszym błogosławieństwem, żeby ci młodzi właśnie mogli wstąpić w związek małżeński. No i wtedy rodzina panny młodej odpowiada Czy się zgadza, czy też się nie zgadza. No i mniej więcej tak wygląda isteme. Jeżeli chodzi o zaręczyny i to, jak one wyglądają, to w dużej mierze oczywiście znowu zależy od widzimisię panny i pana młodego albo ich rodzin i oczywiście od zasobności portfela. Tych, których stać, robią mega dużą imprezkę wielkości ślubu. Tak więc wynajmują właśnie salę, jest orkiestra, jest jedzenie albo jego nie ma, są suknie wieczorowe, garnitury i tak dalej. A też część osób decyduje się właśnie na taką małą imprezę zaręczynową organizowaną tylko w domu. Na taką imprezę zdecydowałam się z mężem, ja z mężem i właśnie brat męża, tyle że u nas ta impreza, te zaręczyny odbyły się zupełnie innego dnia niż właśnie oficjalne proszenie o rękę. Natomiast u brata mojego męża odbyły się wspólnie i to właśnie możecie zobaczyć na filmie. Natomiast na zaręczynach najważniejszy jest moment zakładania obrączek. Tak, dobrze słyszeliście, w Turcji na zaręczyny zakładamy obrączki właśnie jako wyraz zaręczyn. Tyle, że w Turcji znaczenie ma to, na której ręce nosimy obecnie obrączkę, bo osoby, które są zaręczone, noszą obrączkę na palcu serdecznym prawej ręki. Czyli jeżeli zobaczycie osobę z obrączką na prawej ręce, w większości po prostu będzie to znaczyło, że ta osoba jest zaręczona z kimś. Natomiast jeżeli już po ślubie przekłada się obrączkę na lewą rękę, czyli osoby z obrączką na lewej ręce są już po ślubie, natomiast osoby z obrączką na prawej ręce są zaręczone. No i nie wiem, czy to jest praktykowane w całej Turcji, natomiast u nas w rodzinie i w najbliższym otoczeniu tak, jest praktykowane, że podczas zakładania obrączek na palce obie obrączki związane są czerwoną wstążką. Osoba, która je zakłada, przemawia po prostu do zgromadzonych, że zakładamy obrączki, że życzy im udanego małżeństwa i tak dalej. No i po założeniu tych obrączek musi tą wstążkę przeciąć nożyczkami. Dość często zdarza się właśnie, że dla żartu, dla śmiechu, w celu zebrania pieniążków dla państwa młodych, osoba, która właśnie ma przeciąć tą wstążkę, mówi, że nożyczki są tępe po prostu, nie tną, więc wtedy goście zaczynają na tacę, na której zostały przyniesione obrączki i nożyczki, zaczynają wrzucać pieniążki. Tak więc po uzbieraniu odpowiedniej kwoty, którą sobie ustaliła osoba, która te obrączki zakłada, ta wstążka zostaje przecięta i powinno się tą wstążkę właśnie przywiązaną do tej obrączki zostawić na noc, czyli żeby to przyniosło po prostu szczęście. Tak jest praktykowane u nas w rodzinie i tak właśnie to zostało uczynione, jak widzieliście na filmie. I już po tych oficjalnych zaręczynach wszyscy tak naprawdę są poinformowani, że ta oto para jest zaręczona, tak więc już nikogo nie powinno dziwić, nikogo nie powinien dziwić fakt, że gdzieś tam coś tam razem robią, spędzają czas i tak dalej. No i potem oczywiście zaczynają się przygotowania do ślubu. Omówię od razu teraz w tym filmie ślub po prostu cywilny i ślub religijny w Turcji. Jako że właśnie wszystko za jednym razem załatwił brat mojego męża i mam nagrania z tego i wrzucę właśnie wrzucam i są te nagrania wrzucone do tego vloga, więc postanowiłam to wszystko razem opowiedzieć. Więc ślub cywilny w Turcji trwa zwykle parę minut, w zależności właśnie od tego, czy jest dużo chętnych tego dnia do ślubu, czy urzędnik po prostu ma ochotę, żeby ten ślub trwał dłużej, wolniej, czy po prostu chce odbębnić i tyle. Więc w Turcji na ślubie cywilnym może być 4 świadków. Jak widzicie na filmie, na ślubie brata mojego męża są 3 świadkowe, w tym ja.
No i mniej więcej ślub polega na tym, że urzędnik pyta się najpierw panny młodej, mówiąc jej imię, nazwisko, mówiąc, czyją jest córką, czy chce z własnej woli, z własnej nieprzymuszonej woli wziąć tego oto tutaj mężczyznę za męża. I ona wtedy po prostu mówi, że tak, że chce. No i o to samo zostaje zapytany pan młody. Właśnie w przeciwieństwie do tego, co mniej więcej znamy z Polski, to nie ma tutaj wypowiadania przysięgi, tylko po prostu jest tak, zgadzam się albo tak, nie zgadzam się. No i to samo i potem są świadkowie również proszeni o to, żeby potwierdzić, że również jakby świadkują tutaj. No i potem każdy podpisuje, składa swój podpis w dokumencie.
Sayın Nur Doğru hanımefendi, hiçbir etki ve tesir altında kalmadan kendi hür iradeniz ile Sayın Osman Demirdirek Bey'i kendinize eş olarak kabul ettiniz mi efendim?
Ettim.
Osman Bey, gür bir sesle efendim. Nur hanımefendiyi kendinize eş olarak kabul ettiniz mi? Evet! Gelin hanım duymadım diyemezsin artık. <laughs> Evet, değerli şahitlerimiz Ceylan Hanım, şahit eder misiniz efendim?
Evet, ediyorum.
Şahitsiniz efendim. Gabriela hanımefendi şahit eder mi?
Evet, ediyorum.
Şahitsiniz efendim. Ayşe Hanım, siz de şahitsiniz efendim.
Evet, ediyorum.
Normalde bir hakiki Türk, <laughs> iki, bir Alman, Polonya, ay maşallah yani şahitlerimiz yani özel yani.
Polonyalı.
Evet, sizler de şahitsiniz efendim. Değerli misafirler, sizler şahit eder misiniz?
Evet.
Sizler de şahitsiniz efendim.
Evet.
Ben de Pursaklar Belediye Başkanımız Sayın Selçuk Çetin'in ve kanunların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak Sayın Nur Demirdirek ve Osman Demirdirek çiftini siz değerli şahitlerimiz ve çok değerli konuklarımızın huzurunda karı koca ilan ettim. Hayırlı uğurlu olsun.
Jest taka tradycja, że ta osoba, która pierwsza przydepnie drugiej osobie stopę, wiecie, przydepnie stopę, ta będzie rządziła w związku.
Natomiast nie wiem, czy wiecie, ale ślub cywilny, a ślub religijny są zupełnie ze sobą niepowiązane w Turcji. To znaczy, mam na myśli to, że ślub religijny nie ma żadnej mocy prawnej w Turcji. Turcja jest krajem laickim, w którym właśnie śluby religijne są właśnie pozbawione takiej mocy. I to nie tylko dlatego, że właśnie Atatürk, czyli pierwszy prezydent Republiki Tureckiej, bardzo dążył do tego, żeby religia nie odgrywała bardzo dużej roli w państwie, ale też dlatego, że jak wiecie, w islamie jest dopuszczalne wielożeństwo. Więc to by się troszeczkę gryzło, bo jednak w prawie tureckim wielożeństwo nie funkcjonuje. Można poślubić tylko jedynie jedną osobę. Więc jeżeli komuś bardzo zależy na ślubie religijnym, to po ślubie cywilnym może taki ślub religijny zawrzeć. I taki ślub zawiera się albo w meczecie, albo można to też zrobić w domu. Oczywiście tego ślubu udziela imam. I tutaj również jest taka ciekawostka, za ślub religijny nie są pobierane opłaty. W Turcji system działa w ten sposób, że to państwo wypłaca wypłatę imamowi i on w ramach po prostu swojej pracy, pełnienia obowiązków, jest zobowiązany do tego właśnie, żeby udzielać ślubów i właśnie grzebać zmarłych, odprawiać właśnie modlitwy i tak dalej, i tak dalej. Więc można takiego imama po prostu wezwać sobie do domu i on tam udziela po prostu młodym ślubu bez jakiejkolwiek opłaty. Natomiast jak już ten ślub religijny wygląda, to tak naprawdę zależy od głównej mierze imama. Mniej więcej wygląda to tak, że kobieta musi mieć oczywiście zakrytą głowę, zakryte włosy. Z państwem młodym muszą podczas ceremonii być również obecni świadkowie. W islamie przyjęte jest, że jedna kobieta nie może być jako świadek liczona, jest jakby jako połowa świadka liczona, więc jeżeli chcemy jakąś kobietę na świadka, no to muszą być po prostu dwie. Wtedy jest liczone to jako jeden świadek i mężczyzna jest normalnie liczony jako jeden świadek. Trochę to zabrzmiało dziwnie i pokręcone, trochę jest dziwnie pokręcone, ale mniej więcej no właśnie tak to wygląda.